Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku mi na kanale, a w, a w pierwszym odcinku w grze e, Counter, Counter Strike Global Offensive, czyli inaczej C S G O. E, zastanawiałem się, e, czy nagrać ten film wie, i no i zdecydowałem, że nagram. No to zagramy sobie. E, Na turniejowym ostatnio nie gram, bo dużo cheaterów jest. Też w ogóle mówią, że są. Więc postanowiłem, że sobie damy uproszczony i mapę Dust dwa lub jak to się tam nazywa. Ile będzie trzeba poczekać? Pewnie chwilę. Dobrze. No to tak. Mam nadzieję, że wygramy. Pójdę do antyterrorystów. Tak na dobry początek. Aha, obecnie poszedłem do tych słabszych. Dobra. Może się teraz uda wygrać, jak ja będę. Może, ale nie mówię, że uda się. To jak się strzelają? Dobrze, to mam trzy tysiące na dobry początek. Aha, no to jako tako, no to ja kupuję to, bo to jest... A ile ono to kosztuje? Ciężki karabin. Mm, karabin. A, dwa dziewięćset, no to się nie zdziwiłbym. Albo... Nie no, nie wiem. Albo ściągnę, dobra, jak już ściągnąłem. Ty, ktoś tam jest. Uważaj, uważaj! Dobra, idę. Dobrze, ja idę na górę. W którym miejscu? No. W którym miejscu? Ja chcę zobaczyć. Nie no.
Number one, police cheater.
Niestety się nie udało.
Number one, police cheater.
Cheater.
No, no, number one, number one, cheater.
Police. In boot.
Ty rozbrój to. Aby się udało mu. Dobra, udało mu się. Więc tak, yy, z karabinów to ten. Mam nadzieję, że nie zginę teraz. I teraz schowam się w tym miejscu. O! W razie czego jestem tu blisko, tu blisko. Dobra, tam strzelają, więc pomogę im. Pomogę wam. Może i będę wam tak przeszkadzał. E, podobno ktoś tam jest. To wie... Nie wiem, gdzie pójść. Dobra. Kto w ogóle jesteśmy pod ostrzałem, czy nie? Ja poszedłem tędy. Ja chyba nie zaatakowałem go. Może raz, parę razy. Nie wiem. Dobra, nie strzelaj. Bo mnie gubisz, tak można powiedzieć. Dobra, jest B. Przeszukam to miejsce. Ale nie na czyste. Nie zabiłem chyba za bardzo nikogo. Dobra, się tu schowam. Dobra, nie udało się mi, ale byłem sam. No właśnie, co ja właśnie jak mnie wzięli. Ale hita z tego. Dobra, ja wszedłem w ten... Ym, podczas gry to może... Jeszcze raz zagrajmy, ten odcinek będzie dłuższy. W ogóle też tak mm, powiem wam, że ym, no niedawno zacząłem y, grać w, właśnie w C S A, więc nie piszcie, że jestem słaby i tak dalej. No, jeszcze się uczę, o. Dobra, trochę ich podstrzelam. Dobra, gdzieś tu musi ta kulka. Dobra, nie, nie, wycofuję się.
Nie no, nie widzę. Odstrzeliłem go, mam nadzieję. O, tu jest jakiś. Dobra, nie udało się, w ogóle amunicji już nie miałem. Dobra, dobra, dobrze jest. No w ogóle, gdzie oni strzelają? Skąd on... Aha! Ale podczas rozgrzewki można mieć karabin? To o tym nie wiedziałem. Albo nie, nie będę ściągał, bo w ogóle słuch. A. Dobra, potrzebujecie wsparcie czy nie? Jeśli tak, to wam chętnie pomogę, chociaż wiem, że możecie przeze mnie przegrać. Dobra, ubezpieczam, pomagam, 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 pomagam. Postaram się pomóc, dasz, dasz radę czy nie? Ech, dobra, pokonany. Dobra, uda się, uda się, czy uda? Dobra, powolutku. Dobra, idę w dół. Odstrzeliłeś go. Ubezpieczam cię. Dobra, udało się. W ogóle ja tak będę za jednym chodził, będę mu tak pomagał. Mam nadzieję, że go nie zabiją. Kurwa, nie mam amunicji już. Czy w ogóle jest tu jakaś broń? O. Obecnej amunicji. Kurczę, amunicji nie ma, ale dobrze, że właśnie znalazłem tą broń. W ogóle się z nim tu strzelałem. Dobra. Ja tutaj będę uważał. Podejdę. Gdzie jest? Podobno...
Dobra.
Бля, у тебя, сука,
Ja go w ogóle nie mogę nacelować. On właśnie miał dobrą pozycję.
Czemu nie?
Właśnie tutaj y, miał dobrą pozycję.
Zero, Fraglino.
Musicie się ze mną y, zgodzić. Y, dajmy szybki błyskowy i hukowa błyskowy, ale miał dobrą mm, pozycję. Dobra, to ja pójdę im tam pomo- y, pomóc, chociaż wiem, że im bardziej będę tam przeszkadzał. Dobra. Dobra, ty podobno. Dobra. Nie no, mogę tu popatrzeć. Dobra, ale...
Easy.
A, wygraliśmy. To najlepsze. W ogóle lu y, ludzie się uczą na błędach.
Easy, Anas, easy.
Dobra. Daj im tutaj pójdę. Czemu żem to ściągnął? Kurczę, aż lepili mnie. Dobra. Dobra, ubezpieczę, pilnować bomby. bomby. Dobra, skoro tak. Dobra, wchodź, wchodź, wchodź. Pomagam. Bo... O, zabiłem jednego, zabiłem. Pomogłem im, super. W ogóle cieszę się, że im pomogłem. Nie zawsze się mi udaje im pomóc.
Anas, Anas, ما تفلاشيش ما تفلاشيش.
Dobra. A jaka broń? Dobra.
Kurczę. W ogóle ja nie wiem, gdzie jestem, zgubiłem się w orientacji. Z czego mnie zabił? E, no właśnie snajperka musiała być. Bo on by mnie z czegoś takiego nie tego, nie, e, mnie tego nie zabił. Dobra, wygraliśmy dwie rundy. I tutaj chyba będzie ile, ile, ile rund będzie. Nie wiem. W ogóle ten odcinek będzie taki dłuższy. No więc napiszcie e, hashtag. Napiszcie hashtag e, C S G O, a przypnę wam serduszko. Zostawcie e, łapkę w górę, no bo na dwadzieścia pięć subskryp-, e, dwadzieścia pięć łapek w górę będzie kolejny odcinek.
يا فيلو يا فيلو، المرة الجاية كي تيرو عليك بدل بلاصة، ما تقول اهرب.
To znaczy, e,
يا ورا واحد.
ما كنتش فايق راني وحدي.
no to jeszcze raz. E, zostawcie e, łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, no bo na dwadzieścia pięć łapek e, w górę będzie kolejny odcinek. E, no i też mm, dajcie subskrypcję, bo na dwadzieścia pięć subskrypcji będzie kolejny odcinek. Dobra, więc z czego w ogóle w smoku się ich schowali?
قتلنا احنا ثلاثة صحاب، قتلنا احنا ثلاثة صحاب.
Ale do tego czasu, jak będzie kolejny odcinek, to już będę na pewno lepszy.
انس انس ما يرحمش.
A też na dwadzieścia pięć subskrypcji.
لا انس من ويكس يرحم.
Ale też na dwadzieścia pięć subskrypcji.
كي تبقى تقول لي انس ما يرحمش، لو كان نبقى لو كان يقتلني الضحك، خاطرك انس من ويكس يرحم.
Ale też y,
اصلا انس من ويكس يرحم، من ويكس كل.
w ogóle.
موت.
Ale też na dwadzieścia pięć subskrypcji będzie seria, y, polska seria, gdzie będziemy jeździć na Ursusa i się będzie już dokładnie wiem nazwę. Jak? Nie no, muszą mnie zabić chyba z granatu. Nie no, ja nie będę się już pchał w takie miejsca.
You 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 hey you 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 come on come on.
Ale ile rund tutaj będzie?
Come on, come on.
Bo jestem ciekawy. Z dziewięć?
Little help here. In a short, little help.
Dobra.
شفتوش.
Też widzowie tutaj jak y, mówią y, przez te y, komunikatory głosowe lub jak to się tam nazywa, to a ja będę coś mówił, to będę przerywał i jak już to wszystko y, zostanie y, no wszystko zostanie y, powiedziane, to wtedy gdy wam y, będę dokończał, no bo nie opłaca się mi tak mówić, no bo y,
شفت يموت.
تبان لي مات ابراهيم خاطي زينو.
dobra, już kolejnego. Ej, chłopaki, tam są, tam są. Chłopaki, weźcie tam. Dobra, ja się chowam. Dobra, Dobra, chowam się tu. Dobra, zabiłem czterech, więc jestem już lepszy, można powiedzieć. Dobra, sorry. Wszedłeś mi pod ogień. Właśnie ym, nie lubię grać na turniejowym, bo raz mi
شيلو شيلي قناصة.
Okay.
wszedł pod ogień i prawie że bana nie dostałem. W ogóle strzelam, strzelam, a mój wchodzi mi tak. O, tu jest ogień, powiedzmy. On...
Опять поляки.
Are you a girl?
Dobra, idź, ja cię ubezpieczam. W ogóle poczekaj, ja ci tu pomogę.
I don't understand you.
Oh, sorry. Uh, you Russian, right?
Dobra. Dobra, udało. Dobra.
No.
Jak na zaczęcie gry, to nawet dobry jestem.
So where you from?
I'm from Ukraine.
Nie wiem, dwa tygo-, trzy tygodnie, nie wiem, no trzy tygodnie temu zacząłem, więc Cieszę się z każdego pokonanego.
No.
I będzie się siódma. No tak, tak, no tak, z dziewięć chyba rund to trwa.
يا ودي يا زينة تضرب اضرب للراس، اضرب للراس، افهم افهم، اضرب للراس، اضرب في الارض.
والله ما كنت نضرب الأرض، والله كنت نضرب.
مش مخربق، تضرب في الأرض، تضرب في السماء، تضرب direct في وجهه direct.
Dobra.
كيفاش نشي قناصة في الدوس الدوس تاعي ما قناش في راسك، الرصاص شوف وين راح، راح في الصوت.
إيه كنت نايم على راسي.
قناصة واعرة في الدوس.
إيه تي دوست الآخر، دوست map كبير ولا صغير؟ أنا ما فهمتش فيه. ولا ما map map متوسط.
Dobra, użyjmy tego już. Wiadomo, że mnie zabiją.
على مثل ماي.
في رأيي راهو map متوسط.
Jak? Aha. Niebezpiecznie jest tak się czaić na kogoś.
آه نسيت نسيت.
Yy, no to dwie rundy, no, yy, no to jeszcze będzie jedna runda.
Hey, what just happened? There was a sniper here.
W ogóle też widzowie, mam nadzieję, że do wakacji wbijemy te dwadzieścia pięć subskrypcji. No bo chcę yy, już na wakacjach, w pierwszy dzień, w pierwszy dzień wakacji dać yy, pierwszy odcinek z polskiej serii. Albo się, albo, albo będzie tak, y, że w pierwszy dzień wakacji, nawet jeśli nie... Przestań strzelać. Nawet jeśli nie będzie tych dwudziestu pięciu, to dam odcinek.
لا لا ما
No ale będę już kontynuował po tych dwudziestu pięciu subskrypcjach.
Okay, nobody push, okay? Everyone, don't push.
No przestań gadać.
Okay, don't push.
No, no to tak jak powtórzę, bo nie wiem, czy słyszeliście, bo mogę być zagłuszony. No, że ym,
My H P two.
w pierwszy dzień wakacji będzie pierwszy odcinek ze serii Gospodarstwo po dziadku. No i
إبراهيم هم جايين لورا، جايين في الأرض.
na dwadzieścia pięć subskrypcji będzie ta s-, no,
على قاسوك
دمي زوج.
no i na dwadzieścia,
وين قاسك تايا؟
آه لابس قناع.
no i na dwadzieścia pięć subskrypcji ta seria będzie kontynuowana. Ja w ogóle nie chcę, żeby mnie t-, ktoś tutaj usłyszał.
آه ماشي في الأرض.
غريب خاطرك والله شفته جاي.
Snajper. Musiał być to snajper, bo ja go w ogóle już nie widziałem. Snajper to jest...
آه هو مات، هو مات في الأ مات.
No właśnie, ym, snajper to jest naj...
فقرنا.
إيه مات في الأرض.
To jest największy... Ym... Najtrudniej jest ominąć snajpera. O, tak można to minąć. Paru snajperów się w jednym y, miejscu ustawi i bardzo trudno go, bo wystarczy, że on, on tylko ten plusik, ten, tak, no tak, można, można to nazwać plusikiem, bo w tym celowniku wychyli delikatnie, widzi go i już strzela.
واحد ضرب الآخر.
A my możemy go jeszcze nie widzieć, albo tak się schowa jakiś w, y, sparze, sparze, więc dobrze.
ايوه في الأرض.
اها مليحة.
Widzowie, jak się odrodzę, to sobie zrobię miniaturkę od razu.
راني دخل واحد في ال- spawn وبدا التصوير تقحب.
آه
Przyciszę te komunikatory.
مونيكا.
Głośność w komentatora. Nie wiem, może to będzie to.
يا كيس كي بيتش.
Dobra, widzowie, zrobiłem screena. Mam nadzieję, że się zapisał. Bierzemy snajperkę, bo już w ogóle nie biorę innej broni.
ضيع
Jak się snajper ustawi, to jest do niepokonania.
أنا كنا جالس نعرف توني هاب.
Dobra, ja nie będę tam wchodzić. Na razie. Ale w ogóle czy tam jakiś snajper jest? Nie no, nie będę wchodził. Muszę poczekać, aż opadnie ten smoke.
حنا نتاع نعتمد
No opad... Kiedy opadnie ten smoke?
نعتمد على الوقت خير من نبوشيو.
W ogóle nie chcę aż tak ryzykować. Nie no, idę stąd.
لا تكن جبان،
شوتي شوتي.
حارب معي. أنت جبان يا زينو.
آه.
آه عمي موت.
Aha, super. Nie upewniłem się.
ما مشرتين.
Jest.
يا ربي.
No i wygraliśmy i no to... Poczekajmy.
اه.
Nie zn...
فرسني.
Co dostałem? Stary wyjadacz. <laughs> Dobra, no to... Żegnajcie już, widzowie, to jest koniec ym, dzisiejszego odcinka. No to do zobaczenia. Pa.